Witam Was dzisiaj na przetestowaniu. Mamy tutaj płyn do szyb, płyn do naczyń, płyn do wszystkiego. No i chciałem zobaczyć, jak to smakuje. A tak naprawdę to Mountain Dew, jakiś nowy. Nie widziałem tego smaku, a może i widziałem tylko w takiej butelce i w takim kolorze. Zwróciło moją uwagę, no i postanowiłem sobie to przetestować. No nic, po prostu biorę łyka, naświetlam się na święta i testuję. Kurde, to jest niegazowane. B. Blue Shock, okej. Żadnego szoku nie ma raczej. Lekki posmak, ale nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć, co to może być. To jest tak niewyraźne, taki smak delikatny, niegazowany, no naprawdę tani napój o smaku niczemu podobny. No, jakiś tam troszeczkę tego gazu jest, ale ja bym nie powiedział, bardziej wygazowany napój o smaku niczemu podobnym. Niedobre. I nawet nie będę tego kończył. Szkoda, szkoda nawet, szkoda zdrowia, żeby to pić do końca. Niedobre, więc wylewam i nie polecam. Trzymajcie się, cześć.